I don't ever slow up, no I don't take shit.
Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Patryk2703 i zapraszam Was do najnowszego materiału. Mikołaj Nowak, twórca kanału Stalowy Szok. Dla mnie postać niezbyt ciekawa. Nigdy nie budził mojego zainteresowania. Jego kanał nigdy nie był mi potrzebny, może inaczej. Nie uznawałem ten kanał za przydatny w kulturystyce. Mikołaj Nowak zgłosił się kiedyś do mnie, czy mógłby zrobić na mój temat materiał. Na co ja przystałem, powiedziałem, że nie widzę żadnego problemu. Mikołaj Nowak zrobił o mnie dwa materiały. Dwa prawdziwe materiały, szczere materiały. Ale wtedy jeszcze nie współpracował z żadną firmą suplementacyjną. Może przesłuchajmy fragment pierwszego materiału, który zrobił na mój temat Mikołaj Nowak. Oczywiście te materiały zostały już usunięte z kanału Mikołaja. Pierwszy materiał nosi tytuł Jak dobrym kulturystą jest Patryk2703? Patryk Barański. Przesłuchajmy fragmentu.
Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony jednej z najbardziej popularnych w Polsce osób związanych z kulturystyką. Patryk Barański, znany jako Patryk2703.
A więc jestem jedną z najbardziej popularnych osób związanych z kulturystyką w Polsce, tak?
Jako jeden z pierwszych na polskim YouTube zwrócił uwagę na patologiczny kierunek, jaki zaczęła obierać kulturystyka, odchodząc od klasycznych ideałów.
A więc jako jeden z pierwszych zwróciłem na to uwagę, w którym kierunku idzie kulturystyka, że idzie to wszystko w złą stronę, że nie ma estetyki. Mikołaj bardzo fajnie to zauważył i przekazał swojej widowni. Jakże szczery, prawdziwy materiał, coś pięknego. Cały czas ten materiał można obejrzeć na CDA. Co jest bardzo istotne w tym wszystkim, to Mikołaj, jeszcze raz powtórzę, nie był związany jeszcze z żadną firmą suplementacyjną.
Popularność zapewniło mu także demaskowanie tzw. fałszywych naturali i zwrócenie uwagi na skutki uboczne stosowania środków dopingujących. Oprócz rozpoznawalności zyskał także wielu przeciwników, także obecnie zdania o nim są niezwykle podzielone. Niezależnie od tego, jak bardzo polaryzującą osobowością jest Patryk Barański, obiektywne spojrzenie nie pozwala nie docenić doskonałej sylwetki, jaką prezentuje.
Więc spodobała mu się moja sylwetka. Nazywa ją wręcz doskonałą sylwetką. To już jest poważne słowo, jeżeli używamy tego w kontekście sylwetki. Doskonała sylwetka. Pewnie zwróciliście też uwagę na głos Mikołaja. Mikołaj w późniejszym etapie wstydził się swojego głosu. Ludzie zwracali mu uwagę w komentarzach, że troszeczkę brzmi jak dziecko. To może był jakaś ujma dla niego. I postanowił, że będzie modulował swój głos. Więc, że będzie swój głos zmieniał na bardziej poważny. I tym samym może zyska coś w oczach innych. Ale może dalej przejdźmy do tego materiału.
Tutaj widoczne nagranie z Mistrzostw Świata Federacji PCA 2018. Zajął on tutaj czwartą pozycję w kategorii męska sylwetka. W pozycji ze skrętem tułowia prezentuje się fenomenalnie, widać doskonałą środkową sekcję, wąską talię, doskonałe mięśnie proste brzucha oraz skośne.
Chciałbym wam podkreślić cały czas używanie słowa doskonałe. To jest słowo, które bardzo dużo znaczy w kulturystyce, więc ta sylwetka była dla Mikołaja doskonała. Cały czas oczywiście mam taką samą sylwetkę. Widzowie, którzy mnie śledzą, wiedzą, że moja forma nie ulega zmianie. Z tego powodu, że wszystko zostało zrobione w sposób naturalny. Aktualnie 26 lat stażu treningowego. Zaczynałem trenować, kiedy miałem 16 lat. Obecnie mam 42 lata. Ale Mikołaj postanowił, że zrobi o mnie jeszcze jeden materiał. Czy Patryk2703 jest kulturystą naturalnym? Ten materiał też skasował ze swojego kanału. Z tego powodu, że uznał, że jest on zbyt pozytywny i firmy suplementacyjne nie będą chciały z nim współpracować.
Zacznijmy od pytania, dlaczego jego naturalność jest w ogóle kwestionowana.
Chciałbym wam zwrócić uwagę tutaj na już zmodulowany głos Mikołaja. To nie dlatego, że dojrzewał, ten głos się zmienił, a więc ta różnica wynikająca w głosie, wynikająca między pierwszym materiałem, który oglądaliśmy przed chwilką, a tym materiałem, wynika tylko z tego, że Mikołaj się wstydził swojego głosu i zaczął go modulować.
Myślę, że nie muszę odpowiadać. Wystarczy po prostu spojrzeć na kapitalną formę, której jakość absolutnie nie kojarzy się z naturalną kulturystyką.
Kapitalna forma. Wcześniej słyszeliśmy doskonała sylwetka.
Na większości materiałów jest docięty do kości, z naczyniami wyglądającymi jak mapa drogowa i pełnymi barkami.
Więc to były dwa takie bardzo pozytywne materiały. Ja uznałem, że te materiały były bardzo szczere. Miałem tylko tam drobne uwagi. Ale nie zarzucałem wtedy Mikołajowi żadnego kłamstwa. Natomiast później Mikołaj bardzo mocno się zmienił.
Zaczął współpracować z firmami suplementacyjnymi, między innymi z taką firmą suplementacyjną, która nosi nazwę KFD. Wtedy Mikołaj już wiedział, że nie może sobie pozwolić na pozytywne materiały w moją stronę, na materiały szczere. Powód był tylko jeden, że firmy, które współpracowały z Mikołajem, a więc firma KFD, wiedziała bardzo dobrze, właściciel firmy KFD wiedział bardzo dobrze, że ja nie oszukuję ludzi, jeżeli chodzi o suplementy, że zawsze mówię prawdę odnośnie suplementów, że nigdy nie zgadzałem się na fałszywe reklamy suplementów. Także Mikołaj nie miał tutaj dużego wyboru. Albo zacznie mówić o mnie negatywnie, albo nie będzie miał żadnej współpracy z firmami suplementacyjnymi. I teraz Mikołaj po czasie postanowił, że zrobi podcast z Dawidem Czechowiczem. Wtedy wszyscy zobaczyli, że głos Mikołaja Nowaka, twórcy kanału Stalowy Szok, jest modulowany. Posłuchajmy, jak brzmi Mikołaj w tym momencie i co Mikołaj mówi o sobie, dlaczego nie chce się ujawnić.
Znaczy przyznam, że jest to raczej wynik tego, że no, że tak powiem, chcę chronić swoją prywatność w pewien sposób. No nie ukrywajmy, że środowisko internetowe szczególnie jest tutaj, no, że tak powiem, agresywne pod kątem atakowania w sposób personalny często. Więc no, chcąc tego uniknąć, zdecydowałem się na niepokazywanie twarzy. No i myślę, że na razie w ten sposób to będzie wyglądało. Czy potem to się zmieni, to jeszcze w sumie nie wiem.
Więc Mikołaj nie chciał być atakowany. Mówił, że to towarzystwo kulturystyki jest dosyć toksyczne. Ja oczywiście to potwierdzam. Ale to, czego nie chciał doświadczyć Mikołaj, później to zrobił, a więc zaczął mnie pomawiać. Nie tylko mnie, ale też moją żonę, przy okazji też innych ludzi. Teraz wam pokażę, jak bardzo fałszywą i zakłamaną osobą jest Mikołaj Nowak, twórca kanału Stalowy Szok. Dlaczego to zrobię? Z tego powodu, że bardzo szanuję swoich widzów i również szanuję widzów Mikołaja. Chciałbym, żebyście zauważyli i zapoznali się z tym, że ten mój materiał, który poruszył u siebie Mikołaj Nowak na swoim materiale, materiał o kapsaicynie, gdzie Mikołaj Nowak twierdzi, że rzekomo ja wymyśliłem jakiś lek na raka. To ma już 10 lat. Ten materiał jest na moim kanale 10 lat. Dobrze słyszycie. Można powiedzieć, że Mikołaj wyjął trupa z szafy, prawda? Dlaczego teraz to zrobił? Dlaczego nie zrobił tego wcześniej? Ktoś może myśleć, Patryk, może on się tobą nie interesował, może nie byłeś w kwestii jego zainteresowań.
To teraz zwróćcie na to uwagę, że ten materiał już był u mnie na kanale, kiedy Mikołaj tworzył o mnie te dwa pozytywne materiały. Wtedy Mikołaj Nowak nie widział żadnego problemu z tym materiałem. Problem zobaczył dopiero teraz, kiedy ja podsumowałem jego sylwetkę, kiedy ja podsumowałem jego jakość treningu. Zamiast pokornie poprawić ten trening, poprawić technikę, to on postanowił, że zaatakuje mnie, wyjmując materiał, który ma 10 lat, ale już zapomniał, że on bardzo dobrze się zapoznał z moim kanałem wcześniej i tworzył już między innymi ten materiał, ten materiał. I wtedy nie widział żadnego problemu z tym materiałem. A więc zobaczcie, jaki to jest człowiek fałszywy, jaki to jest człowiek obłudny, że wyjął materiał sprzed 10 lat, który bardzo dobrze już znał, bo dokonywał researchu, jeżeli chodzi o mój kanał i moją osobę. Ale postanowił to zrobić dopiero teraz, kiedy ja ostatnio skomentowałem w cyklu swoich materiałów, które on skopiował, poruszałem jakość jego treningu i jakość przemian jego podopiecznych. Myślę, że dla wszystkich to jest jasne, o co tutaj chodzi. Ostatnio sobie wymyślił, że skopiuje mój content. Nie po raz pierwszy. Wcześniej już kopiował mój content. Jeżeli spojrzycie na materiały Mikołaja, a na moje materiały, to zobaczycie, że często Mikołaj kopiował mój content. A więc sprawdzanie, czy ktoś jest naturalny, to jest kopia mojego contentu. Ja robiłem to na polskim YouTube jako pierwszy. Ale ja nie miałem żadnych pretensji do Mikołaja, że to robi. Ostatnio nawet Mikołaj postanowił, że skopiuje nasz content. Pomysł był dany u nas na Discordzie. A więc takie newsy ze świata kulturystyki. I Mikołaj to skopiował. Też nie miałem do niego pretensji, jak zobaczyłem ten materiał. Materiał ma dopiero 18 godzin. Może przesłuchajmy chwilkę.
Docierają do nas bardzo mocne informacje również ze świata sportu i social mediów. Dziś zaserwuję Wam podsumowanie 7 newsów. Zacznę od tragedii Mariusza Czerniewicza.
Ostatnio poruszałem to w swoich newsach, no. Mikołaj też musiał to zrobić.
Po czym przejdziemy do świata boksu olimpijskiego kobiet,
Mówiliśmy o tym na transmisji na żywo. Mikołaj też musiał to zrobić.
gdzie wyjawię Wam płeć biologiczną Iman Khelif. Opowiem też, co stało się z Aleksem
To akurat jest skopiowane z innego kanału. Ale do czego tutaj dążę? Że mimo tego, że Mikołaj to skopiował, to nawet tego nie potrafił zrobić w sposób poprawny.
Mikołaj bardzo często pomawia ludzi. Myśli, że można to robić bez konsekwencji. Więc bierze sobie jakąś osobę i mówi o niej nieprawdziwe informacje, więc oczernia tą osobę. Tutaj na tym najnowszym materiale mamy kilka takich przykładów. Zapoznajmy się z jednym.
Chromosomami XY, czyli biologicznie męskimi.
Więc tutaj Mikołaj po lewej stronie pokazuje zdjęcie, które jest dziełem sztucznej inteligencji, co jest obrzydliwe. Aktualnie YouTube daje możliwość zaznaczenia przed materiałem, czy zostały użyte nieprawdziwe informacje. Jestem ciekawy, czy ty to, Mikołaj, zaznaczyłeś, bo jeżeli nie, to łamiesz zasady YouTube'a. I nie wiem, kto robi tobie research do tych materiałów. Podejrzewam, że Piechowiak, a zatwierdza to wszystko Skrzypas. Tak jakieś mam wrażenie, przeczucie. To wystarczyło naprawdę 5 minut szukania, żeby zobaczyć, że to zdjęcie jest wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Więc jest to fotografia wygenerowana przez sztuczną inteligencję. Tutaj masz potwierdzenie. A więc pomówiłeś w tym momencie tą osobę. Pokazałeś fałszywe zdjęcie i pomówiłeś tą osobę. Ale to nie po raz pierwszy to zrobiłeś. Tutaj mamy kolejny dowód twoich pomówień. Zapoznajmy się z tym fragmentem. Ten sam materiał, uwaga, ten sam materiał.
Tate, który obecnie przebywa w areszcie domowym w Rumunii w związku z zarzutami o działalność przestępczą, nie odniósł się jeszcze do tego incydentu.
Andrew Tate został już dawno zwolniony z aresztu i z aresztu domowego. Andrew Tate'owi pozwolono opuścić Rumunię na czas oczekiwania na rozprawę, orzeka sąd. I tutaj masz opisane dokładnie, kiedy Andrew Tate został zwolniony. A więc uwaga. Bracia Tate, byli kickbokserzy z podwójnym obywatelstwem amerykańskim i brytyjskim, byli przetrzymywani w areszcie policyjnym na czas trwania śledztwa karnego od końca grudnia 2022 do kwietnia 2023, aby uniemożliwić im ucieczkę z kraju lub zafałszowanie dowodów. Następnie do sierpnia zastosowano wobec nich areszt domowy. Po czym sądy objęły ich dozorem sądowym, co stanowi łagodniejszy środek zapobiegawczy. A więc od dawna Andrew Tate nie jest w areszcie domowym. Jesteś po prostu oszustem, Mikołaju. Okłamujesz swoich widzów, plujesz im prosto w twarz i pomawiasz tego oto człowieka za pośrednictwem mediów, w tym przypadku internetu, YouTube.
Ale wam powiem szczerze, że w momencie, kiedy Mikołaj pomówił mnie i moją żonę, więc zrobił taki negatywny materiał na mój temat, możecie też porównać te dwa materiały, przede wszystkim ten materiał, jak dobrym kulturystą jest Patryk2703. Zachęcam was wszystkich do obejrzenia tego materiału. Możecie porównać z tym materiałem, z bardzo negatywnym materiałem na mój temat. I teraz zwróćcie uwagę na ten fragment, bo ja się zastanawiałem, dlaczego on pomówił mnie i moją żonę. Wiemy dlaczego. Z tego powodu pomówił moją żonę, że łatwiej jest mu uderzyć kogoś z mojej rodziny, kogoś bliskiego, mimo tego, że moja żona nie jest mu nic winna. I teraz zastanawiam się jeszcze, skąd on nabrał te głupoty do tego swojego materiału. Długo nie musiałem się zastanawiać, ale może najpierw przesłuchajmy fragment tego materiału, gdzie Mikołaj Nowak, twórca kanału Stalowy Szok, ambasador firmy KFD, pomawia bezczelnie moją żonę. Zwróćmy uwagę na ten fragment.
Co więcej, by dodatkowo podkreślić prawdziwość swojej tezy, a co za tym idzie więcej zarobić, żona Patryka napisała nawet, że niestety, ale są zmuszeni z mężem odwołać wakacje na Dominikanie, ponieważ Patryk został zaproszony przez Jerzego Ziębę na cykl wykładów do Katowic. Musisz przyznać, że to już zakrawa o kuriozum.
To zakrawa o bydlactwo. Z tego powodu, Mikołaju, że moi widzowie przekazali mi fake screen, na podstawie którego pomówiłeś moją żonę, której po dziś dzień nie przeprosiłeś. Mnie też w sumie nie przeprosiłeś, ale ja tego nie wymagam. Ale zwróćmy uwagę na ten screen. Podejrzewam, że lepszy zrobiłby mój wnuczek, który ma niecałe 5 lat. I co jest tutaj ciekawe, że ty, Mikołaju, mówisz, że skończyłeś studia medyczne. Proponowałbym zrobić tobie specjalizację okulista. Po pierwsze, ten screen od razu widać, że jest fejkiem, że nie jest to prawdziwy screen, że nie pisała tego moja żona. Po drugie, musisz zauważyć, że moja żona nie używa polskich znaków w nazwisku. A więc moja żona ma Barańska, a nie Barańska. Z tego powodu, że nie wpisała ni, bo w Anglii nie używamy ni. Tak samo jak zwrócisz uwagę na mnie, to ja też nie mam polskich znaków w nazwisku. A więc ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że ten research robi tobie Piotr Piechowiak, a zatwierdza to Skrzypas. Ale wystarczyło naprawdę minutę dla osoby myślącej. Podejrzewam, że ty nie jesteś taką osobą.
żeby zobaczyć, że jest to fake screen, a więc jest to fałszywy screen zrobiony przez jakiegoś pięciolatka, który podłożył ci świnię. I teraz, co jest bardzo ciekawe w tym wszystkim, że osoba, która jest szczera, osoba, która jest prawdomówna, wzięłaby to wszystko na klatę. Powiedziała: przepraszam, pani Alina Barańska, przepraszam, nie zwróciłem na to uwagi, ktoś mi podrzucił ten screen i ja po prostu zrobiłem pomówienie. Chciałbym panią przeprosić, było to niestosowne. Ale nie, ty teraz schowałeś głowę w piasek i cicho siedzisz. Myślisz, że tobie to jakoś ujdzie na sucho. Starasz się robić inne materiały, kopiować ode mnie materiały. Mało tego, jeszcze robisz to nieudolnie, bo tam dalej pomawiasz ludzi tak samo, jak pomówiłeś moją żonę. I teraz ktoś powie: Patryk, po co on to robi? Po co ten człowiek to robi? On robi to z tego powodu, że ja ujawniłem jego oszustwo. Mikołaj Nowak przy akompaniamencie pary wodnej, przy akompaniamencie ciemni fotograficznej i przy akompaniamencie spryskiwacza do kwiatów próbował oszukać swoich widzów, że wygląda w ten sposób jak na tej lewej fotografii. A naprawdę Mikołaj Nowak wygląda tak jak na tej prawej fotografii. Ktoś powie: Patryk, czy to jest zła sylwetka na tej prawej fotografii? Nie. Ale nie jest to sylwetka kogoś, kto ćwiczy rzekomo 11 lat kulturystykę. A Mikołaj Nowak mówi, że ćwiczy kulturystykę 11 lat. A więc nie dosyć, Mikołaju, że zmodulowałeś swój głos. No, z tego powodu, że chciałeś oszukać swoich widzów, że jesteś rzekomo bardziej poważny. Dwa, oszukujesz swoich widzów, plujesz im prosto w twarz zdjęciami z Photoshopa, które mają sugerować, że ty wyglądasz tak. Ty wyglądasz w ten sposób. Twoja klatka jest płaska. Jeszcze mało tego, starasz się udawać znawcę w kulturystyce. Robisz materiały, jak zrobić super klatkę, jakie są najlepsze ćwiczenia na klatkę. Ty nie masz o tym zielonego pojęcia. Jak zrobić barki Sigma. To są te twoje barki Sigma, które trenowałeś rzekomo 11 lat? Wątpię. A więc podsumowując ten materiał, widzowie, ja myślę, że Mikołaj Nowak z tego powodu, że pomawiał moją żonę na tym oto swoim materiale, kobietę niczego mu winną, Dostaje ode mnie czas antenowy do końca istnienia tego kanału. I będę co jakiś czas robił dawkę przypominającą. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Możecie napisać, co myślicie na temat Mikołaja i jego oszustw w internecie. A, i jeszcze na końcu chciałbym, może taka rada do Mikołaja Nowaka. Mikołaj, może ty sobie znajdź inne osoby od robienia researchu w internecie. Wydaje mi się, że Piotr Piechowiak i Skrzypas nie są odpowiednimi osobami do tego.
To o cholera, o właśnie.
Na razie, cześć, pozdrawiam. Jak zwykle to robię. Bum, przypineczka. Łapa siedzi. Najwięcej i najbardziej spektakularne przemiany w Polsce. Chcesz zmienić swoją sylwetkę, ale brakuje ci motywacji? Źle się czujesz w swoim ciele? Uwierz w siebie i spełniaj swoje marzenia. Wykonaj pierwszy krok. Napisz do mnie. Dzięki mojej pomocy możesz osiągnąć swoją wymarzoną sylwetkę. Treningi personalne i plany dietetyczne. Trening domowy. Plan treningowy i dietetyczny dla par. Konsultacje online. Modelowanie sylwetki. Treningi indywidualne. Analiza Twoich postępów. Suplementacja. Budowanie masy mięśniowej. Redukcja wagi ciała. Współpraca. www.patryk2703.com. Spełniaj swoje marzenia.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.